Nie wyobrażamy sobie świąt bez Dziadka do orzechów. Chyba wszyscy, którzy interesujemy się muzyką klasyczną, baletem, no chyba mamy to jakoś tak we krwi, że przychodzą te Mikołajki, jest ten czas przygotowań przedświątecznych, czas na Czajkowskiego i wierzę, że ta inscenizacja, którą przygotowujemy rokrocznie w grudniu, będzie dostępna dla naszych bywalców. Praca z zespołem orkiestry nad partyturą Czajkowskiego wymagała rzeczywiście przygotowań. Dlaczego o tym mówię? Że to jest troszkę zaskakujące dla mnie, ponieważ przez ostatnie naście, jak nie 10 lat, przedstawienie Dziadek do orzechów w Teatrze Wielkim w Łodzi niestety było wykonywane z muzyką z nagrania. W związku z tym niejako orkiestra, wielu pracowników zespołu orkiestry po raz pierwszy ma okazję zetknąć się z tą muzyką, co jest dla nas tak naprawdę fantastyczną przygodą, bo jest to niezwykła partytura, bardzo popisowa dla orkiestry, dla każdej sekcji, dla każdej grupy instrumentalnej. Ona jest wyzwaniem, to nie jest łatwa kompozycja, czasem określana, nie wiem jak to jest w przypadku innych utworów, samograj. Nie, nie, nie. Tutaj rzeczywiście mamy czym się popisać, ale to nas tak naprawdę stymuluje i motywuje i widzę te uśmiechy, które są i w trakcie prób, i po próbach, i wszyscy już nie możemy się doczekać właśnie do spotkania za chwilę z baletem na próbach scenicznych, ale przede wszystkim z łódzką publicznością, gdzie będziemy mogli się z Państwem podzielić efektem naszej pracy.
Praca z choreografem, który jest przede wszystkim dobrym tancerzem, dobrym choreografem, reżyserem, bardzo wymagającym. Każde spojrzenie, każdy gest, każdy palec, wszystko ma znaczenie i naprawdę nic nie umknie jego uwadze, dosłownie każdy szczegół wymaga, poprawia jeszcze i udoskonale, jak coś na przykład nie wygląda. Bardzo indywidualnie podchodzi do każdego tancerza, więc sama przyjemność pracować i zaszczyt z taką osobą, która naprawdę wyciąga wszystko. Po prostu nie ma, że jeszcze raz, jeszcze raz, do 20 razy pod rząd, ale to ma być zrobione tak, jak to powinno być, więc bardzo mi podoba się współpraca z nim.
He's got a very specific style. It requires a lot of classical technique, like a very, very solid base. But then he really stretches that to kind of its limits. We have a lot of classical, obviously there's the bass there, but there's a lot of like lifts and these kind of things that he kind of makes.
It's not contemporary. It's very classical. It's for sure very classical. But it's like he makes it another level of classical. I don't know if that makes any sense. It's like there's like another dimension. That's how it feels to me.
It's been very nice to work with him. I feel that I've grown a lot artistically, not only technically, because he doesn't want only to see movements, he wants to see the story through our dancing. So he really pushes us to the maximum artistically, so it has been a very nice process.
Kostiumograf Roman Scholz pochodzi z Czech, z Pragi czeskiej i jakby przyjechał do nas z gotowymi projektami. Jest to dla nas jak zawsze wyzwanie, bo my mamy około 200 kostiumów zawsze do szycia i jest to bardzo ciężka praca dla nas. Niemniej jednak w teatrze pracują panie, które pracują z pasją, tak? Które kochają swoją pracę. Trzeba tu pamiętać, że jest to balet. Balet musi mieć przede wszystkim ogromną wygodę ruchu w tym kostiumie. W związku z tym trzeba tutaj posiadać ogromną wiedzę.
I think part of the audience for the first minutes could be confused because they expected a classical Nutcracker, yeah? And they will be confronted with a version which is partly Nutcracker and partly Christmas Carol from Charles Dickens. Yeah? So the first situation is my imagination of the Charles Dickens London in the first half of the 19th century, just like I can imagine it. And then there is a chain of miracles which will bring us to the snowy landscape, yeah, where the snow still falls down and it stays on the ground. We will also visit the hell. And when this dream, partly bad and partly nice, ends, we will come back to the London.
Uwaga na prezenty, na zabranie. Jedziemy prezenty ze sceny.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom, które są zaangażowane w realizację, artystom, realizatorom, całemu kierownictwu baletu, innych zespołów. I tutaj pani kierowniczka Joanna Szumajda wspomniała, że 2 miesiące to tak naprawdę 2 miesiące to przygotowań tych artystycznych.
Ale jeśli chodzi o przygotowanie całości, no to od pomysłu do realizacji czasami to jest rok, a czasami dłużej. W naszym wypadku było to, no umówmy się, że mniej więcej 12 miesięcy.
The Nutcracker Hoffmann, E.T.A. Hoffmann story is a little bit naive, a little bit childish. And I think about me also, of course, when we do something, we do it for ourselves. Those adult people also come, and they should also get some message. And then the Charles Dickens story is a little bit more intellectual. I can also say this is political, because in the first act, he kissed the money, and the second act, he cuddled the people on the street. <laughs> I mean, that's a very big difference. Ne? This is like war and freedom. <laughs> And like that, these two stories together, I think this can fit together with the music is anyway more like a little childish story. And this have a power, as have melody, as have rhythm, as every color what we need for a choreography and for scene. I will say this is not a ballet. This is a theater piece for very good dancer. But this is theater and not ballet.
Bardzo długo pracowaliśmy z choreografem, naprawdę od pierwszego dnia, jak on przyjechał, to od razu zaczęliśmy właśnie Scrooge'a. Ciężko, ciężko, ponieważ sam bardzo lubię święta, więc wcielić się w osobę, jakby personaż, który nie lubi świąt, jest ciężko, wymagająca praca, ale mam nadzieję, że mi to uda się i widzowie zobaczą, jak ja nie lubię tych świąt.
Clara is very happy. She's a little girl who falls in love with a doll. And she really wants this doll, but unfortunately her family does not have enough money to purchase the doll. And she tries that Scrooge will get the doll for her. So she shows it to Scrooge, and Scrooge is a very angry man, and he said, "No, I won't get it for you." And she destroys the doll, and the doll falls down, and then she gets very sad. The fairy signals her to come, and Scrooge fixes the doll for her, and she gets very happy about it. And then the doll transforms into an actual man, into a person, by the magic of the fairy.
Zmiana druga. Na środek pokoju. Na środek. Uwaga na 18.
What's interesting is I've done the Nutcracker ever since I was like a young, young boy. Since I was like 5 or 6 years old. So I've actually done the Nutcracker. I don't know if I've ever seen the Nutcracker. It's kind of funny, I've done every single male role possible.
14 spektakli dla zespołu to jest bardzo duże obciążenie w ciągu miesiąca, dlatego mamy kilka obsad przygotowanych. Wiadomo, że może to powodować różne przeciążenia i kontuzje w takim natężeniu, ale też pozwala wymienić się tymi rolami i to jest jeszcze jeden taki element motywacyjny, bo można właśnie wypróbować siebie w kilku różnych wariantach w trakcie tych 14 spektakli.
Do tego mamy również w finale pierwszego aktu, pierwszej części przedstawienia, chór dziecięco-młodzieżowy, który wspaniale się rozwija.
Będzie też towarzyszyła nam szkoła baletowa, dzieci ze szkoły baletowej, więc ta obsada jest naprawdę ogromna. No i tak jak powiedziałam, wyzwań aktorskich i wyzwań tanecznych przed zespołem jest naprawdę bardzo dużo.
Najbardziej mi się podobał chór dzieci.
Muzyka jest bardzo ładna, ale też podoba mi się ten taniec.
Mnie się bardzo podobała scenografia i muzyka.
Bardzo nam się podoba przedstawienie o Dziadku do Orzechów i o Scrooge'u.
Mi się podobał ten Scrooge, bo on jest taki swój. Te wszystkie układy są takie piękne i ładnie ułożone.
Piękna scenografia, piękny balet, fantastyczne kostiumy. Znamy opowieść wigilijną Scrooge i połączenie z Dziadkiem do Orzechów, no coś fantastycznego.
To jak święta, to trzeba się bawić, a śnieżynki kojarzą nam się na pewno z zimą i z takim wspaniałym przedstawieniem.
Piękna muzyka, piękny, piękny balet, scenografia oszałamiająca, dzieci zachwycone, my również.
Doskonale. Bardzo, bardzo nam się podoba. Kolory, bajka jak bajka, no nie? Ale teraz będzie ładniejsza jeszcze. Także idziemy na widownię.
A very good company, very good people, very good dancer, especially the main, very, very high level. They have four wonderful soloists. I mean, really absolute good level.
The whole company has a good wish, good feeling, and they are good trained. I mean, I am not at all nervous about the dancers. So dancers and music is sure good. <laughs> Now is the question, how is the performance?
Thank you very much for the invitation, and I hope you enjoy and come back again. Maybe second time you discover something more, what I wish. Thank you very much.